Cześć, w tym odcinku pokażę Ci, jak przygotować wędzone udka z kurczaka. Mam tutaj cztery sztuki. One w sumie składają się na nieco ponad kilogram i też e, składniki zalewy podam Ci za chwilę na kilogram mięsa. Mięso po zakupie zostało przeze mnie wymoczone około sześć godzin. Co dwie godziny zmieniałem wodę. Na końcu tutaj skórkę oskrobałem, jeżeli było coś, czego tutaj nie powinno być. To samo z tej strony, jakieś wiszące fragmenty i nieapetyczne wykroiłem tak, no, żeby to było dobrze przygotowane do wędzenia. Nie ma sensu, żeby coś wisiało, bo albo się to urwie i spadnie na grzałkę w wędzarni, albo po prostu będzie taki uschnięty wiór, nie wiadomo po co i tak dalej. Także mięso jest już gotowe. Co dalej? Teraz pora umieścić je w zalewie. A żeby umieścić je w zalewie, no to potrzebujemy jakiegoś naczynia. Naczynie najlepiej, żeby nie było zbyt duże. Chodzi o to, żeby nie zużyć za dużo zalewy, ale no musi być ono na tyle duże, to naczynie, żeby nasze kawałki mięsa bez problemu się w nim zmieściły. Powiedzmy, że ja to sobie ułożę o tak, w taki sposób. Jest. A tu już przed Wami pojawił się garnek z zalewą. Mam tutaj jeden litr wody, do tego są ulubione przyprawy. Każdy dodaje co tam lubi. Ja tutaj dałem liście laurowe, jeden ząbek czosnku przekrojony na cztery, małą garstkę ziela angielskiego i małą garstkę czarnego pieprzu. To zagotowałem i przez pięć minut gotowałem. Następnie wyłączyłem, zalewa ostygła i w momencie jak ona ostygła, dosypuję sól. Także jest ta sól jeszcze nierozmieszana. Ja sobie teraz to zrobię. Ważne, żeby zalewa, którą będziemy zalewać mięso, żeby była ona zimna. Soli sto gramów. Także w przepisie na wędzoną pierś z kurczaka ja daję osiemdziesiąt gramów soli na litr wody, a jeżeli chodzi o udka z kurczaka, no to tutaj na jeden litr wody daję sto gramów soli. No i zalewamy. Mam nadzieję, że starczy.
No już widzę, że jest dobrze. Także super. Ok. Mamy to, udało się. Piersi, e, piersi. E, w sumie piersi też są fajne. E, udka pływają. Także trzeba będzie je czymś tutaj docisnąć, tak żeby one nie wypływały na wierzch. I umieszczam je w lodówce na dwadzieścia cztery godziny. Także po dwudziestu czterech godzinach widzimy się ponownie. A że mamy godzinę dwudziestą pierwszą trzydzieści cztery, jak to nagrywam, no to coś mi się wydaje, że będzie trzeba rano wstać i wędzić. Ale no to nie jest problem, jeżeli mamy potem takie rarytasy do zjedzenia. Ok, do lodówki. Wracam do moich udek po dwudziestu czterech godzinach. Tak one teraz wyglądają. Jak widzicie, mięso jest zamarynowane, zmieniło ono kolor. Także ta sól, która była zawarta w wodzie, ewidentnie na nie podziałała. Co teraz? Teraz muszę wyjąć je z tej zalewy. Zalewa już idzie do wylania, ona już nam do niczego nie będzie potrzebna. Natomiast same udka muszę teraz opłukać pod bieżącą wodą. Następnie będę je parzył. Udka są już w garnku z wodą. Woda ma temperaturę osiemdziesięciu stopni, natomiast co do jej ilości, ja tutaj akurat mam trzy litry tej wody, tak żeby na spokojnie tutaj to wszystko było zanurzone. Nic mi tutaj po wierzchu nie pływa. No i w takiej temperaturze osiemdziesiąt stopni przez dwadzieścia minut będą one parzone. Jeżeli masz życzenie, to możesz również tutaj do tej wody przy parzeniu dodać na przykład marchewkę, pietruszkę, ulubione przyprawy, podobnie jak to miało miejsce przy peklowaniu. Ja jednak tego nie robię i po prostu sparzam tylko w samej wodzie. Na desce mam moje udka. Jak widzicie, leci z nich jeszcze para, dosłownie przed chwilą wyjęte. Mam również przygotowany sznurek wędzarniczy, ponieważ musimy je e, przywiązać. Także tutaj, gdzie jest ta kość, wiążemy sznurek mocno, tak żeby to nam nie spadło. Tutaj teraz zrobimy pętelkę.
Najgorsze, co może być, to to, jak wędzicie i otwieracie wędzarnię, żeby sprawdzić, jak tam sytuacja, a tam czegoś brakuje. Otwieracie dolne drzwiczki, no i co widzicie? Na dyflektorze kawałek mięsa, tudzież ryby. Także to jest najgorsze. Także nerwów lepiej uniknąć i tutaj wszystko sobie dobrze przygotować. Ok, powiążemy. I jak już te udka będziecie mieli powiązane, to trzeba je odstawić do ociekania. One dość szybko powinny ociec, ponieważ jeżeli wstawicie takie jeszcze parujące udka do chłodnego pomieszczenia, to różnica temperatur sprawi, że one tutaj na wierzchu powinny się dość szybko zrobić suche. I właśnie taki moment nas interesuje. To musi być suche. Oczywiście one jeszcze będą e, suszone w wędzarni, także jeżeli gdzieś tam jakaś kropelka wody po tym ociekaniu jeszcze będzie, to się nie przejmujcie, bo będziemy je jeszcze suszyć. Ale najlepiej, żeby to właśnie było doprowadzone do takiego stanu, że jak dotkniecie ręką, no to nie zostają, nie zostają Wam cząsteczki wody. Musi być suchutkie. Dobra, ostatnia sztuka. Ja to odstawiam. Będzie to sobie wisiało przez noc, a jutro rano startujemy z wędzeniem. No i lecimy. Teraz będziemy suszyć. Wędzarnia jest już na swoim miejscu. Tutaj mam udka. Pięknie one obeschły. Skórka jest suchutka. Już je wkładam do wędzarni. Teraz będzie wygodniej. O, i po dotyku ręka powinna być właśnie sucha. Jest dobrze. Ja sobie to jeszcze tylko równo rozmieszczę. Nie mam tego dużo. Tutaj do nich jeszcze dołączę, co prawda, pierś z kurczaka, ale nie mam tego dużo, także problemu z odstępami nie ma.
A ważne jest, żeby pomiędzy kawałkami mięsa był odstęp. Dzięki temu dym będzie tutaj wszędzie mógł penetrować, no i będzie równo uwędzone. Gdyby kawałki Wam się stykały, no to w tym miejscu byłoby po prostu białe, niedowędzone. Ok, to to zamykamy, daszek i suszymy. Suszę około, myślę, że około godziny w temperaturze czterdziestu stopni. Temperatura, w jakiej będę suszył, jest to czterdzieści stopni. Do tego dodaję jeszcze wentylator. Obroty wentylatora na maksimum. Tutaj na dole sobie jeszcze otworzę. Sprawdzę, czy jest wszystko dobrze. Deflektor na środku, na swoim miejscu. Tutaj jest kubek, w którym będą zbierały się skropliny z drzewa, także podstawiam go pod rurkę. Wewnątrz też wszystko gotowe. Także około godzinki czasu suszenia i przystępujemy do wędzenia. Przez ten czas mogę się zastanowić, jakiego drewna tutaj nasypię. Sprawdźmy, jak tam sytuacja w środku. Ładnie wszystko obeschło. Dobrze to wygląda. No to co, można przystąpić do wędzenia. Moje mięso jest już obsuszone. Także teraz wentylator mogę już wyłączyć. Zwiększę temperaturę. Będziemy wędzić w sześćdziesięciu pięciu stopniach. W dymogeneratorze zrębka Buk Olcha, taka neutralna, ładny złoty kolor. To zamykam, tu już sobie szykuję palnik, żeby to podpalić. Uruchamiamy generator dymu. Obroty na maksimum. Tutaj ładnie rośnie już temperatura. I podpalamy. Zrębki dużo nie sypałem, bo będziemy wędzić około dwie trzy godziny. Zobaczymy, jak proces będzie przebiegał, ale bardziej skłaniam się do takich trzech godzin. Dobra, to jest to.
Nie tak łatwo jedną ręką. O, tutaj jak widzicie leci już dym. Także zaczęliśmy wędzenie. Czas operacyjny szósta czterdzieści sześć. Także plus minus trzy godzinki i powinno być gotowe. Po paru minutach, gdy mam już tutaj ładnie zrębkę rozżarzoną, zmniejszam sobie ilość podmuchu powietrza, tak żeby nie było go za dużo, bo to wiecie, też nie może być sam dym, tylko musi być wszystko w odpowiednich proporcjach. Także na spokojnie taki delikatny dymek niech sobie tam leci. Minęła nieco ponad godzina wędzenia. Zobaczmy, co tam mamy w środku, jak to wygląda w ogóle. No już widać, że mięso zaczyna łapać kolor, także całkiem sympatycznie zaczyna to wyglądać. Niech się wędzi. Sprawdźmy, jak sytuacja wygląda po drugiej godzinie wędzenia. No i piersi widzę też ładnie. Zobaczmy, jak tam nasz kurczak. Co tam w środku. No, jest ładnie. Ładny kolor. Także to jest to. Złota skórka. Ładnie się uwędził. Też on nie będzie jakoś bardzo ciemny, z tego względu, że buki i olcha no to dają raczej takie, taki kolor złoty, miodowy. Także jeszcze chwila i mogę wyciągać. Zobaczmy, jak to wygląda. A wygląda to bardzo dobrze. Ok. Pora wyjąć nasze udka. Oto są i one. Wędzone udka z kurczaka. Tylko zobaczcie. Teraz już je ładnie widać, wyjęte z wędzarni. Pięknie uwędzone. Zobaczmy, jak druga strona.
Tak, to jest, to jest właśnie to. Co teraz z nimi? Teraz powieszę je, żeby ostygły i potem są już gotowe do jedzenia. Szybki, prosty przepis, jak można zrobić wędzone udka kurczaka. Dzięki, do następnego odcinka. Cześć!